Sprzątała cała gmina Dębica, mieszkańcy, strażacy, radni i pani sołtys. Wielkie wiosenne porządki w Stobiernej zakończone sukcesem. Oczyszczono okolice Osady Słowiańskiej, Centrum Edukacji Ekologicznej, Stoku Narciarskiego, placu zabaw, a także pobocza przy drodze gminnej i powiatowej.
Tak się złożyło. Pierwszy dzień wiosny był niedawno, więc myślę, że połączenie tego z akcją sprzątania świata też jest jak najbardziej wskazane. Wspólnie tutaj się zgromadziliśmy z różnymi grupami społecznymi, więc myślę, że efekt będzie widoczny.
Trzeba pomagać. To jest też dla nas zrobione, więc musimy zadbać o to, żeby było tu czysto. No i no pasuje po prostu, no taki obowiązek. Niektórzy śmiecą, no a my musimy za nich potem sprzątać.
Nie sądziliśmy, że na takim krótkim odcinku będzie tyle śmieci, ale tu dużo ludzi przyjeżdża i właśnie tak dbają o naszą wieś, bo zaśmiecają inni, yy, inni co przyjeżdżają odwiedzać gród i resztę tu otoczenia.
To jest miejsce dla nich i nie wiem, czy dobrze im się siedzi w takim syfie. Nie wiem, dlaczego nie mogą na przykład sobie zabrać tych śmieci, wyrzucić w domu czy w samochodzie, bo to raczej na piechotę tu nikt nie chodzi. No niepotrzebne to jest kompletnie, musimy potem za nich pracować. No i co mogę im jeszcze powiedzieć, no. Nie, nie, nie robi się takich rzeczy i tyle.
Wspieram właśnie jako sołtys i z mieszkańcami, także y, mieliśmy skargi właśnie, że jest tutaj dosyć brudno, dlatego.
Wiosenne porządki. Wyszła taka inicjatywa z klubu radnych Gmina Dębica, że no wiosna jest wcześniej, a więc należy, zanim się ruszyła akcja sprzątania przez gminę ze środków, a więc z inicjatywy radnych gminnych oczywiście popieramy to, że wieś powinna na wiosnę wyglądać pięknie, dlatego też przy pomocy i współpracy, na którą zawsze możemy liczyć z młodzieżą tutejszego środowiska, jak Ochotniczej Straży Pożarnej, którzy zawsze nas wspierają, pracowników Urzędu Centrum Ekologicznego tutaj w Stobiernej, Centrum Kultury i Bibliotek. Podjęliśmy taką akcję na dzisiaj, żeby wysprzątać, żeby święta były nie tylko piękne jako z natury, że są wielkanocne i zwiastują radość, tylko żeby pięknie wyglądały w otoczeniu środowiska czystego. Dlatego też ta akcja jest i cieszę się bardzo, że, że jest taki odzew, że możemy liczyć na środowisko, na mieszkańców, że też dbają, żeby pięknie wyglądało sołectwo. Takie akcje odbyły się również w innych sołectwach, z tego co jest mi wiadomo, to już Nagawczyna, Pustynia. Pragnę nadmienić, że to nie jest jednorazowa, bo już wcześniej, wcześniejszymi latami też sprzątaliśmy sołectwo, żeby, żeby razem ze strażakami, z Radą Sołecką również przechodziliśmy na wiosnę tylko po stopnieniu śniegu, żeby, żeby po prostu wysprzątać, żeby było pięknie i, i żeby, żeby się cieszyć tym pięknem. Ja tu apeluję do wszystkich mieszkańców, jeżeli przyjeżdżamy i zwiedzamy, spożywamy coś, bardzo proszę, zabierajmy te śmieci ze sobą, nie zaśmiecajmy tego środowiska. Niech to cieszy nie tylko wizerunkiem obiektu, ale również i czystością na, naokoło. Myślę, że, że to wszystkim nie powinno sprawić większego problemu, a środowisko będzie na pewno ładniej wyglądać i milej nam będzie przyjechać następnym razem, gdy będziemy przechodzić się ścieżkami natury w czystym środowisku.
Wszyscy uczestnicy sobotniego sprzątania zasługują na medal. Przesłaniem akcji jest czyste środowisko wokół nas. Aby to osiągnąć, wystarczy dbać o otaczające nas tereny. Mamy nadzieję, że dzięki takim działaniom przyczynimy się do zmiany świadomości ekologicznej i nawyków mieszkańców. Informuje Centrum Edukacji Ekologicznej w Gminie Dębica.